Znowu jesteśmy na, na rybach, dzisiaj karpie, parę wędek i próbujemy. Jak będzie coś, to nagram. Mi się udało dorwać kabańca, niestety nie nagrałem, bo za szybko się zadziało. I patrzcie, jaki ma upasiony bebech. Jest gruby jak nie wiem. No, nie będę go chyba ważył, chociaż zważę go na wszelki. Słuchajcie. Chyba minimalnie mniejsza od poprzedniej. Znowu na spławik. Znowu na dwie kukurycki. Ej, chodź już. Już blisko jest. Wędka pięknie pracuje. Daj mu się wyszareć. Wyszaleć najpierw. Malucha lewary. E, wychodź mi stąd. Good boy. Dobra. Wieszko. Jest. Jest już drugi karpik dzisiaj. Ten, no więc taki karpiczek na ryba. Więc jeszcze nie ma zakończenia. O kurde, o. Poluźnijmy jej trochę, bo ona jest szalona. Ale myślę, że znowu takie około dwóch kilo, bo te małe są wariatami. No, dobrze mówię. Wow, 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 wow. Mały. Mały, ty nawet dwóch kilo nie ma. Chyba że jesteś upasiony jak nie, jak tamten. I jest trzecia ryba w sezonie. Taki kolejny. W... Nie! Ruszaj się. Bebeszek taki ma. To by było na tyle w tym odcinku. No chyba, że weźmie. I do następnego V dwa.